Niemal cały miniony rok spadało bezrobocie oraz urosła liczba miejsc pracy. Osiągnięty przyrost produktu krajowego brutto przerósł prognozy ekonomistów. Wzrosła dynamika rynku pracy oraz rotacje pracowników. Jak przyciągnąć utalentowanych kandydatów? Jak zatrzymać najlepszych ludzi w firmie, którzy wspólnie ją rozwiną? Również takie pytania stoją przed zarządami w 2015 roku. Jedną z odpowiedzi jest budowanie atrakcyjnego wizerunku pracodawcy, a w tym wspiera firmy Randstad Award. Jesteśmy dumni, że możemy Państwu przedstawić wyniki już piątej edycji naszego badania.
Randstad Award to największe na świecie międzynarodowe badanie wizerunku pracodawców. Przeprowadzamy je w 23 krajach na 5 kontynentach. W badaniu bierze udział 225 tysięcy respondentów, w tym 9 tysięcy Polaków. Sondaż kierujemy do potencjalnych pracowników badanych firm. Kobiet i mężczyzn w wieku od 18 do 65 lat, o różnym statusie zawodowym, uczniów, studentów, osób pracujących i poszukujących pracy.
Dlaczego zajmujemy się tematem wizerunku pracodawcy? Jako lider rynku doradztwa personalnego w Polsce wiemy, jak istotnym czynnikiem dla sukcesu procesów rekrutacyjnych i rozwoju przedsiębiorstw jest wizerunek pracodawcy. Codziennie współpracujemy z firmami poszukującymi najlepszych pracowników i kandydatami poszukującymi atrakcyjnego miejsca pracy. Badanie Randstad Award dostarcza odpowiedzi na pytanie, co sprawia, że dany pracodawca jest atrakcyjny, dlaczego kandydat aplikuje właśnie na jego ofertę pracy, co sprawia, że chce w firmie zostać najdłużej.
Jak powstaje nasz raport? Na początku badani wskazują najważniejsze spośród 10 aspektów zatrudnienia, takich jak wysokość wynagrodzenia, stabilność zatrudnienia, bogata oferta szkoleniowa czy atmosfera pracy. Następnie z listy 150 największych polskich przedsiębiorstw badani wybierają firmy, które znają i określają, czy i dlaczego chcieliby w nich pracować. Na koniec respondenci oceniają atrakcyjność znanych im przedsiębiorstw pod kątem 10 różnych kryteriów. W ten sposób dowiadujemy się, które firmy są najbardziej atrakcyjne dla potencjalnych pracowników. Trzy firmy, które otrzymają najwyższe oceny badanych, otrzymują nagrodę najbardziej atrakcyjnego pracodawcy Randstad Award. W tym roku także po raz drugi dowiemy się, które globalne przedsiębiorstwo jest najbardziej atrakcyjnym pracodawcą na świecie i otrzyma nagrodę Randstad Award Global.
Aktualna sytuacja na rynku pracy sprawia, że firmy muszą włożyć więcej wysiłku w pozyskiwanie zaufania do swojej marki i podnoszenia atrakcyjności miejsc pracy. Konkurencja o pracowników mobilizuje firmy do analizy dotychczasowych działań w obszarze budowania wizerunku pracodawcy. Warto kontynuować najlepiej sprawdzające się praktyki, ale przede wszystkim szukać nowych sposobów przyciągania i zatrzymywania w firmie talentów.
Zobaczmy zatem, jakich wskazówek dostarczają nam tegoroczne wyniki Randstad Award.
Oto 5 najważniejszych zdaniem naszych badanych czynników decydujących o atrakcyjności pracodawcy w 2015 roku. Blisko 2/3 badanych wskazuje wynagrodzenie jako najważniejszy aspekt decydujący o wyborze pracodawcy. Kolejne czynniki wyróżnione przez badanych to bezpieczeństwo zatrudnienia, przyjazna atmosfera w miejscu pracy, stabilność finansowa firmy oraz interesująca treść pracy. Nasze badanie pokazuje, że w ubiegłych 12 miesiącach 1 na 5 badanych znalazł nowego pracodawcę. Zdecydowana większość z nich zmieniła pracę z własnej woli. Co może zdecydować o rotacji pracowników? Wśród czynników, które skłaniają do zmiany pracodawcy, ponad połowa respondentów wskazała zbyt niskie wynagrodzenie. 38% brak możliwości rozwoju kariery, a co czwarty badany brak uznania i nagród. Z kolei zapytani o to, co sprawiłoby, że zostaliby u swojego aktualnego pracodawcy, badani najczęściej wskazywali równowagę między życiem prywatnym i zawodowym. Jest ona najistotniejszym czynnikiem dla 41% naszych respondentów. Niemal równie ważne jest jednak konkurencyjne wynagrodzenie, wskazało tak 39% badanych. Interesująca treść pracy jest trzecim najważniejszym czynnikiem, który mógłby zatrzymać ankietowanych w danym miejscu pracy. Dzięki naszemu badaniu wiemy też, jakie branże są najbardziej cenione przez kandydatów poszukujących pracy. W tym roku badani za najbardziej atrakcyjny uznali sektor energetyczny. Na drugim miejscu znalazła się branża motoryzacyjna, a na trzecim surowce i paliwa.
Posiadanie lojalnych ambasadorów marki w strukturach firmy staje się coraz istotniejsze w sytuacji konkurowania o talenty. Warto więc poświęcić uwagę potrzebom pracowników. Wyniki badania pokazują, że obok spełnienia oczekiwań płacowych, pracodawcy mają również możliwość utrzymania najlepszych pracowników dzięki wsparciu równowagi między życiem prywatnym i zawodowym oraz zadbaniu o odpowiedni dobór inspirujących zadań i wyzwań.
W tym roku zapytaliśmy także badanych, jakie fizyczne cechy miejsca pracy są dla nich istotne. Okazuje się, że dla pracowników ważne są też te najbardziej podstawowe kwestie. Najważniejszym czynnikiem, wymienionym przez aż 78% badanych, był wygodny dojazd do pracy. Prawie połowie badanych szczególnie zależy na czystości miejsca pracy. 28% badanych docenia możliwość korzystania z urządzeń kuchennych i spożywania posiłków w przeznaczonym do tego pomieszczeniu. Ale też dla takiej samej grupy ważnym benefitem jest dostęp do miejsca parkingowego. Tylko nieco mniej wskazało z kolei, że docenia aranżację biura w sposób umożliwiający pracę i prowadzenie rozmów telefonicznych w skupieniu.
Rosnąca rotacja pracowników jest faktem.
Wizerunek pracodawcy zaczyna odgrywać coraz ważniejszą rolę dla zarządzających obszarem zasobów ludzkich. Randstad Award to badanie, które wspiera pracodawców w czasie dynamicznych zmian na rynku pracy, wskazując aspekty zatrudnienia istotne dla poszczególnych grup kandydatów. Ułatwia także dobór narzędzi, którymi firmy mogą posługiwać się i wpływać na tworzenie dobrego wizerunku. Warto je poznać, ponieważ inwestycja w wizerunek to realne wsparcie działań biznesowych. Tak właśnie rozumiemy naszą misję – kształtowanie rynku pracy.